Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Ostatnio odwiedziłam Pchli Targ przy hali targowej w Krakowie, no i jak możecie się domyślać, upolowałam tam kilkanaście książek. Ostatnio narzekałam chyba w maju. Tego typu filmik ostatnio chyba pojawił się w maju, bo wtedy też byłam na tym pchlim targu i wtedy narzekałam, że targ się zmniejszył. Na, na szczęście teraz, kiedy byłam w ten miniony już weekend na tym targu, no to okazało się, że wszystko wraca do normy. Wystawców było naprawdę sporo, także upolowałam ciekawe, mam wrażenie, książki. Podzieliłam je na kilka kategorii, kilka książek takich starszych, zupełnie niepozornych, które łatwo byłoby przeoczyć. Kilka takich powieści, jest i Kraszewski, no i trochę literatury młodzieżowej, ale starego typu. Jeżeli jesteście zainteresowani takim oto filmem, w którym pojawią się te cuda, no to zachęcam do oglądania. Tych książek jeszcze oczywiście nie czytałam, ale rozeznałam się w tym, co można w nich znaleźć. Także mam nadzieję, że filmik będzie ciekawy. Może zaczniemy sobie od tych książek najbardziej niepozornych. I na pierwszy ogień leci książka najstarsza z tych dzisiejszych, książka, której polskie wydanie, to które trzymam tutaj w ręku, ujrzało światło dzienne w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku, natomiast oryginał autor napisał w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym. I cóż to jest takiego, ta niepozorna, drobna, malutka książeczka, mająca już swoje lata? Ano, to jest dramat w wielkim świecie, niestety tylko tom pierwszy, ale nie będę wybrzydzała. Powieść przetłumaczona przez panią Wańkowiczową z ilustracjami Jan-, Jana Wołyńskiego, a tę powieść napisał niejaki Paweł Bourget. Szukałam, szukałam i doszukałam się, że tak naprawdę Paweł Bourget nie jest Pawłem Bourget, a może nie do końca jest Pawłem Bourget, tylko Polem Bourget. I jeżeli to jest ten pan, którego znalazłam, to jest to francuski pisarz lubiący przede wszystkim powieści psychologiczne. On żył w drugiej połowie wieku dziewiętnastego i jeżeli to ten pan napisał właśnie dramat w wielkim świecie, no to został pięciokrot-, był pięciokrotnie nominowany do Nagrody Literackiej, oczywiście Nobla. Także takie, taką perełkę tutaj przy sobie mam. Była mowa o ilustracjach, więc może pokażę Wam teraz albo na przebitce, albo tak tutaj jedną z ilustracji obecnych w książce. No i powiem Wam, że mimo tego, że to jest tylko tom pierwszy, to ta pozycja naprawdę mnie ciekawi, dlatego że ja lubię czytać his-, pewne historie w ciemno, no a ta książka idealnie się do tego nadaje, a poza tym, słuchajcie, jakieś e-booki e-bookami, Ale ten zapach, ten zapach i te cuda przeróżne, tutaj akurat jakieś skreślenia ołówkiem, które można znaleźć na kartach tej książki, są absolutnym, absolutnie moim zdaniem bezcenne. Dobra, kolejna z takich starszych książek, ale już nie tak wiekowa jak ta Paula Bourget. Józef Ignacy Kraszewski, Stara Baśń. To jest wydanie z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego, po prostu mamy nową oprawę. Stara baśń, powieść, powieść z dziewiątego wieku. No, starą baśń w swojej domowej biblioteczce już mam, ale nie w takim wydaniu iście powiedziałabym bękowym. Wstępem i uwagami opatrzył Juliusz Feldhorn. Nakładem Księgarni Powszechnej, ulica Świętego Tomasza dwadzieścia. Stwierdziłam po prostu, że warto mieć starą baśń opatrzoną jakimś wstępem, nawet w takim właśnie starszym wydaniu, i oto jest tutaj ze mną. No i trzecia z takich starszych, niepozornych książeczek, również po okładce trudno jest stwierdzić, co ona zawiera, właściwie jest to niemożliwe po okładce. To jest Iliada. Po prostu Iliada Homera z Biblioteki Narodowej, seria druga, numer siedemnasty, w przekładzie Franciszka Ksawerego Dmochowskiego. Zrewidował wstępem i komentarzem opatrzył Tadeusz Sinko, wydanie dziewiąte z rozszerzonym wstępem i to jest wydanie z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego Iliady w wydaniu bękowym. Nie miałam, więc oczywiście na półce mojej domowej biblioteczki znaleźć się musiała. I tu mamy jeszcze wydanie z zakładką. To jest zakładka? Nie. Znacznik? Znacznikiem płóciennym. Umknęła mi gdzieś nazwa tego czegoś, czy można sobie założyć stronę. Dobra, teraz przechodzimy do drugiej sekcji książek, czyli sekcji powieści dla dorosłych, bo później będą książki dla młodzieży, więc powieści dla dorosłych. Józef Ignacy Kraszewski. Już myślałam, że nie doszukam się jakiejś jego książki, której nie mam, bo cały czas powtarzają się w kółko te same, ale trafiłam na Stacha z Konar. Kim jest ten tytułowy Stach z Konar, a właściwie kim jest Stach z Konar i co to jest w ogóle za książka? To jest powieść historyczna z czasów Kazimierza Sprawiedliwego i ten Stach z Konar znał się z Kazimierzem Sprawiedliwym jeszcze z czasów dzieciństwa, wspólnie się bawili. Niestety, kiedy troszkę podrośli, ze Stacha zrobił się taki hulaka, grał z Kazimierzem w kości, był pijany, spoliczkował Kazimierza, no i oczywiście musiał udać się na wygnanie, ale z tego wygnania właśnie w tej książce wraca i próbuje odkupić swoją winę, służąc na dworze Kazimierza Sprawiedliwego.
No i pomaga Kazimierzowi jak może najlepiej. To tak fabuła w skrócie, mam nadzieję, że nie, nie zdradziłam zbyt wiele, ale nie chciałam pokazywać Wam wyłącznie okładki, tylko przynajmniej jakoś szczątkowo przybliżyć Wam, o czym ta książka opowiada i przy okazji może też trochę siebie zachęcić do zapoznania się z zamkniętą na jej kartach historią. Dobra. Kolejny Józef Ignacy Kraszewski, bo tym razem udało mi się upolować aż dwie jego powieści i to jest powieść Pułkownikówna. Kim jest ta Pułkownikówna? Jeszcze jest taki podtytuł, bo wiem, że jak tutaj sprawdzałam, to na niego trafiłam. Historia prawdziwa z czasów saskich, z portretem autora i szesnastoma ilustracjami. No to to już, to już dodatek. Po prostu historia prawdziwa z czasów saskich. Właściwie tutaj ona jest opatrzona jako zaklasyfikowana jako powieść historyczna. Pani Pułkownikówna to jest pani, panna właściwie, która wybrzydza w wyborze kandydata na męża. Ostatecznie, no może nie powiem Wam, kto jej się trafia, bo niestety doczytałam gdzieś w, w opisie właśnie fabuły, kto jej się trafi. W każdym razie jej rodzina popadła w międzyczasie w, w tej historii w ruinę, więc możecie się domyślać, jak zakończy się to jej wybrzydzanie. Ta malutka książeczka zainteresowała mnie dlatego, że przetłumaczyła ją Maria Konopnicka, Edmund du Amici, Serce, wypisy. To jest powieść, opowieść włoskiego pisarza. Powieść dla młodzieży. Moralna, taka patriotyczna, więc nic dziwnego właściwie, że Maria Konopnicka zdecydowała się ją przetłumaczyć. Wydanie bardzo ładne i opatrzone tutaj z przodu dedykacją. Kochanemu Mareczkowi w dniu pierwszej Komunii Świętej z najlepszymi życzeniami, abyś coraz bardziej kochał Boga i ludzi. Ciocia Maryla, dziewiętnastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. I za to też lubię właśnie takie starsze książki już używane, że coś na ich kartach zawsze można znaleźć. Jak zaczyna się ta historia? A właściwie co my tutaj mamy na pierwszej stronie, jeszcze zanim ta historia się zaczyna? Chodziłbym z dużo większą ochotą do szkoły, gdyby nam nauczyciel opowiadał co dzień takie rzeczy jak dziś z rana. Ale cóż, tylko raz w miesiącu ma być jedno takie i mamy je dostać na piśmie i będzie zawsze o pięknym i dobrym czynie jakiegoś małego chłopca. Te słowa jednego z młodziutkich bohaterów Serca najlepiej wyrażają niezniszczalny urok zawartych w nim opowiadań. Serce napisał włoski pisarz na podstawie pamiętników swego syna, ucznia szkoły elementarnej w Turynie. Opisując historię przeżyć szkolnych chłopca, włączył do niej tekst literackich zadań szkolnych, jakie chłopcy otrzymywali co miesiąc, stąd nazwa tych utworów opowiadania miesięczne. Opowiadania te stanowiące zaledwie część książki oddajemy dziś do rąk naszych młodych czytelników. Aha, czyli tutaj mamy taki po prostu wstęp. No nie powiem, rzecz ciekawa.
Kornel Makuszyński, urodzony w Stryju w okolicach Lwowa, więc nic dziwnego, że spod jego pióra wyszła taka książeczka pod tytułem Uśmiech Lwowa. Ja mam jakiś, jakąś, nie wiem, niewyjaśnioną słabość do Kornela Makuszyńskiego, więc Uśmiech Lwowa również do mnie trafił. Kolejna powieść trafiła do mnie też z dziwacznego powodu. Po prostu kojarzę te perfumy pani Walewska, które już lata, lata temu gdzieś tam były dostępne. A tutaj trafiłam na powieść w dwóch tomach Wacława Gąsiorowskiego Pani Walewska. E, powieść historyczna z epoki napoleońskiej, mianowicie pani Walewska podąża pod Warszawę, gdzie stacjonuje akurat Napoleon Bonaparte. E, no i nawiązuje się tutaj romans z polityką w tle. Pani Walewska jest oczywiście niesamowicie piękną kobietą. Taka oto historia zawarta w dwóch tomach. Jeżeli będę miała ochotę, to mogę przeczytać, bo mam pod ręką. Co tutaj mamy dalej? Artur Oppman, a właściwie Or Ot, Abecadło wolnych dzieci. To jest książeczka napisana w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku. Oczywiście ja mam tutaj nowsze wydanie. I to jest wierszowana historia Polski. Rozpoczyna się oczywiście od literki A. A. Armia Polska kraju strzeże, armatami zbrojna, na przykład C. Czapka ułańska na młodej głowie i tak dalej, i tak dalej. Mamy tutaj po prostu cały alfabet. Artur Oppman, Abecadło wolnych dzieci. No a teraz przechodzimy już do tej sekcji książek młodzieżowych, dziecięcych i na pierwszy ogień idzie Edward Kopczyński i jego przygody Hipka, rasowego kundla. Nie mam pojęcia, o czym opowiada ta książka, no poza tym, że podejrzewam, że opowiada o przygodach Hipka, rasowego kundla. Spodobała mi się okładka, spodobał mi się tytuł, no zobaczymy, co ta książka zawiera. Ja lubię opowieści o psach, o kotach, o zwierzętach, w ogóle zwierzęta lubię. <clears throat> Ilustrowali Jolanta Pachucka-Wagner i Marek Wagner. Łódź, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci rok. Oczywiście z tych książek młodzieżowych, dziecięcych, jeżeli którąś z nich znacie, no to koniecznie dajcie mi o tym znać. Mnie i innym osobom, które ten film oglądają, bo może też gdzieś w swoich domowych biblioteczkach te książki mają, a jakoś nigdy po nie nie sięgnęły, więc przygody Hipka. Tutaj mam książki, które dobrze znam, Alicja i Czesław Centkiewiczowie, natomiast nie miałam ich w swoich zbiorach. Podbiegunowe opowieści, Anaruk, chłopiec z Grenlandii i Zaczarowana Zagroda. Stwierdziłam, że dobrze mieć. Jack London, Maleńka pani wielkiego domu. E, Dla maleńkiej pani pierwowzorem była druga żona Londona, podobnież. I o czym opowiada ta historia? No, mamy tutaj, powiedziałabym, taki płomienny romans, bo mamy dwóch mężczyzn. Maleńka pani nie może zdecydować się, którego z tych panów woli, no i o rozterkach jej duchowych, takich miłosnych, powiedziałabym, ta właśnie książka Maleńka pani Wielkiego Domu opowiada. Kolejna pozycja, Janusz Meissner, pilot gwiaździstego znaku. Janusz Meissner urodził się w roku tysiąc dziewięćset pierwszym w Warszawie, był pilotem wojskowym, sportowym i fabrycznym, instruktorem i szefem pilotażu. Uczestniczył w trzecim Powstaniu Śląskim, jest autorem ponad pięćdziesięciu książek o tematyce głównie lotniczej i morskiej. Pilot gwiaździstego znaku jest opowieścią o jego uczniu i przyjacielu z lotnictwa. A tutaj już literatura iście dziecięca. Wanda Chotomska, Gdyby tygrysy jadły irysy. Może kojarzycie to wydanie. To jest wydanie z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego. Też na pewno środek pokażę Wam gdzieś tutaj na przebitkach. Ja tego wydania nigdy nie miałam, dlatego z tym większą przyjemnością przeczytam. Baśnie Andersena. Baśnie Andersena w swojej domowej biblioteczce oczywiście mam, ale jakoś mam słabość do kolekcjonowania takich różnych baśni. To jest niestety tom drugi, ale zupełnie mi to nie przeszkadza. Tłumaczyli Stefania Bejlin, Jarosław Iwaszkiewicz, rocznik, który to jest ta książeczka? tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy. No i do czytania tych baśni zachęcają już dwie pierwsze tytuły, dwóch pierwszych. Zupa z kołka od kiełbasy i Szlafmyca starego kawalera. Ja w ogóle lubię baśnie, także bardzo cieszę się, że te baśnie Andersena do mnie trafiły. Ostatnio na kanale opowiadałam Wam o książkach Edmunda Niziurskiego, dlatego tym bardziej cieszę się, że trafiła do mnie Księga Urwisów. Tutaj bohaterami są uczniowie klasy szóstej. Jestem zachwycona, bo do tej pory miałam w swojej biblioteczce tak na własność tylko jedną książkę Niziurskiego w dwóch różnych wydaniach. Joanna Papuzińska, Rokiś. To jest opowieść oparta na legendach, opowieściach o diable Rokicie. Ten Rokiś, którego tutaj mamy, mieszkał sobie w dziupli w starej wierzbie, ale musiał to swoje mieszkanie opuścić i przeprowadza się do miasta i pomieszkuje sobie w takim mieszkanku razem z małą dziewczynką. Diabeł w mieście to rodzi różne, wszelakie, bardzo różne komplikacje, dlatego ja lubię zresztą takie opowieści oparte na legendach, jakichś starych, zasłyszanych podaniach, więc nie mogę się doczekać, kiedy zapoznam się z Rokisiem.
bo słyszałam o nim, ale jakoś nigdy go nie przeczytałam. I na koniec szkolny słownik ortografi- ortograficzny dla klas jeden trzy plus dyktanda. Ciekawa książeczka podzielona na trzy części. W pierwszej mamy poradnik, w drugiej poradnik, czyli omówienie różnych zasad z przykładami. W drugiej części mamy alfabetycznie wykaz wyrazów opierających się na określonych zasadach, a w części trzeciej dyktanda o różnym stopniu trudności. No i słuchajcie, to już są wszystkie książki, które chciałam Wam dzisiaj pokazać, o którym chciała, o których chciałam Wam dzisiaj choć troszkę opowiedzieć. Dajcie znać, czy czymś Was zainteresowałam, czy coś czytaliście, czy coś macie w swoich domowych biblioteczkach, a ja już się z Wami żegnam i zachęcam Was do, śledzie, do śledzenia moich kolejnych filmików. Pa, pa!